Opowiadanie biblijne, część piąta. Oj, zastanawiałem się, jak to zacząć opowiadać. To jest taka trudna rzecz. No, jak towarzyszyliśmy tutaj Bogu przy stwarzaniu świata, to było takie bajkowe, takie po prostu fantastyczne. To było takie niesamowite, kiedy mogliśmy towarzyszyć Bogu podczas pierwszego dnia, kiedy oddzielał światło od ciemności, kiedy stwarzał niebo i ziemię i wszystkie planety i rośliny, i te zielone, i te czerwone. I, i ja, jakie jeszcze? Pomarańczowe też? Jakie? I, i te wielobarwne? Nie no, dokładnie jakbyście tam byli. Byliście tam? No, tak coś czułem. Słuchajcie, dochodzimy do takiego momentu, kiedy już stworzeni Adam i Ewa przebywają w raju. Przebywają w raju, który się nazywał, no, no, Eden. Tak. Dobrze, dobrze odpowiedziały dwie osoby, a reszta w ogóle nie mam pojęcia, co z waszą pamięcią, ja nie wiem. Strasznie, bardzo niedobrze. No dobra. Zaczyna się ten rozdział, czyli ta część księgi zwanej Pismem Świętym, od takich słów. Posłuchajcie. A wąż był bardziej przebiegły niż wszystkie zwierzęta lądowe, które Pan Bóg stworzył. Ojejku, no tak. No jak to, jak to jest, panie Jarku, nie? Przed chwilą pan czytał w pierwszym rozdziale, że a wszystko, co Bóg stworzył, było dobre. A teraz pan mówi, pan Jarek, że wąż był przebiegły, a przebiegły to raczej nie jest zaleta. Przebiegły to znaczy taki kombinator, że coś tutaj kombinuje, a jak ktoś kombinuje, to znaczy, że coś kombinuje, no niedobrego. No słuchajcie, muszę się przyznać, no tak, tak, jest ktoś taki, o kim chciałbym dzisiaj i na początku opowiedzieć. Otóż mówiłem, że Bóg stworzył anioły i Bóg stworzył świat widzialny. W tym świecie niewidzialnym, myśmy go tak sobie nazwali, no bo my go nie widzimy. Jak my ludzie czegoś nie widzimy, to nazywamy niewidzialne. Jak czegoś nie słyszymy, to mówimy niesłyszalne. Albo niektórzy mówią w ogóle, że nie ma dźwięków. A psy na przykład słyszą takie dźwięki, których nie słyszą ludzie. I pies na pewno, słysząc taki gwizdek, nie może powiedzieć nie ma dźwięku, bo jego to wręcz drażni w uszy i on go doskonale słyszy. Dlatego istnieje jak najbardziej świat, który myśmy nazwali Niewidzialny. Ale dla aniołów, dla wszystkich duchów doskonałych, duchów niebieskich, ten świat jest jak najbardziej widzialny, dotykalny, namacalny. Anioł jak się rozpędzi, nie przelatuje przez piętnaście budynków i zatrzymuje się dopiero na szesnastym, mówiąc: jeju, nie zdążyłem, no bo żyję w świecie niewidzialnym. Nie, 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 to tak nie jest. Myśmy go sobie tak nazwali. I w tym świecie były wszystkie dobre duchy. Ach, muszę wam to powiedzieć. Jeden archanioł o imieniu Lucyfer, czyli można przetłumaczyć to imię niosący światło, podszedł do Boga i powiedział tak. Boże, w Twoim świecie zawsze jestem numer dwa. A ja nie chcę być numer dwa. Ja chcę być numer jeden. I jeszcze prawdopodobnie też ten anioł dowiedział się o tym, że Bóg planuje, planuje przyjść na świat pod postacią człowieka jako Jezus i ukochać ludzi do końca, umrzeć za nich, zmartwychwstać i uwaga, i to najważniejsze, i zaprosić tych ludzi do nieba. I tak jak mówi wielu takich mądrych ojców Kościoła, i to przeważyło. I ten anioł powiedział: nie, nie będę ci, Boże, służył. Odchodzę. Oj, to było straszne. No i odszedł. Chciałem powiedzieć już przez moment, musiał odejść. Nie, nie musiał. Ten anioł przestał służyć Bogu. Odszedł od niego i musiał zostawić wszystko to, co należy do Boga. Czyli dobroć, miłość, pokój, cierpliwość, łagodność, opanowanie. Wszystkie te dary, które dzisiaj nazywamy zaletami. Zostało mu co? Co mu zostało? Zostało mu tylko nienawiść, złość, grzech. Wszystko, co niedobre, brzydkie i szkaradne, jakieś takie okropne, bo wszystko, co dobre i piękne, zostało przy tym, który jest dobry i piękny, czyli przy? Tak, przy Bogu. Odszedł od Boga. Nie mógłby zrobić żadnej szkody Bogu. Nie mógłby go zranić, nie mógłby go obrazić, nie mógłby zrobić żadnej krzywdy. Ale będzie próbował zranić i zrobić krzywdę temu, co Bóg ukochał. Nagle po stworzeniu świata widzialnego właśnie ten duch, którego już od tego momentu nazywamy diabeł, odkrył, wow, Bóg kocha ludzi.
Nie mogę dotknąć Boga. Spróbuję dotknąć człowieka, ale nie tak dotknąć, tak sprawdzić, o, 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 dotknąć, tylko spróbuję zranić człowieka. Spróbuję doprowadzić, żeby człowiek zrobił to, co się Bogu nie podoba. Pan Bóg powiedział do Adama i Ewy, do Ewy i Adama, że mogą jeść ze wszystkich drzew tego ogrodu. No i doskonale to wykorzystywali. Jedli, cieszyli się tym, że są z Bogiem w raju. W ogóle tak zdradzę wam, że szczęście w raju <laughs> to jest być z Bogiem, a nie tylko widzieć jakąś skaczącą małpę z bananem, że mieć po prostu lecące winogrona do buzi i nie wiem, płynące chmury po niebie. Nie, najważniejszym szczęściem i głównym szczęściem w raju jest to, że jest Bóg, a ja jestem z Nim. Ewa zaczęła rozmowę z diabłem. Hmm. Bóg nie mówił nigdzie wcześniej. Ewo, uwaga. Oprócz tego drzewa ostrzegam. Czerwona żaróweczka się zapala. Nie rozmawiaj z takim kimś, kto ci będzie mówił, żebyś zerwała owoc. Nie rozmawiaj po prostu z diabłem. No, nic Bóg takiego nie powiedział, ale Bóg dokładnie jej powiedział, co może i co ma robić. Więc wszystkich, którzy by mówili coś zupełnie innego, Ewa nie powinna słuchać. Po, po drugie, powinna być razem z Adamem, a tego Adama gdzieś nie ma, gdzieś poszedł. Niektórzy mówili, że poszedł na ryby z kolegami, ale my już wiemy, że nie poszedł na żadne ryby, bo nie było kolegów. <laughs> Był tylko Adam i Ewa. I wąż rzekł do niewiasty. A, dlaczego wąż? No dobra, zdradzę wam. Diabeł przyjął taką postać. Wtedy Ewie nie kojarzyła się postać węża z czymś złym, niedobrym i brzydkim. I wąż na pewno teraz, jakbyśmy go nauczyli mówić i zapytali się go, pewnie nie wie o tym, że jest symbolem czegoś złego. No żyje tak jak wiele innych zwierząt. Po prostu żyje, stara się żyć bezpiecznie, stara się coś zjeść, yy, mieć potomstwo i żyć sobie dalej. Ale w tym momencie widzimy diabła pod postacią węża. I mówi do Ewy tak. Czy rzeczywiście Bóg powiedział, nie jedzcie owoców ze wszystkich drzew tego ogrodu? Kobieta odpowiedziała wężowi, owoce z drzew tego ogrodu jeść możemy. Tylko o owocach z drzewa, które jest w środku ogrodu, Bóg powiedział, nie wolno wam jeść z niego, a nawet go dotykać, abyście nie pomarli.
No czyli, zobaczcie, Bóg nie zabraniał jeść ze wszystkich innych drzew tego ogrodu, ale nagle to pytanie w Ewie zaczęło kiełkować, tak drążyć, tak czasami jak my. Słuchajcie, zobaczymy małą dziurkę w spodniach albo w rajstopach i, i z przejęcia musimy sprawdzić, a jaka ona jest duża, i wsadzamy palucha. I Ewa zaczęła myśleć, myśleć, no tak, rzeczywiście Bóg zabronił mi zrywać z tego jednego drzewa, ale skoro zabronił, to czy, czy, czy on mnie w ogóle kocha? No jak to? No, no ktoś, kto kocha, czy zabrania? No jak to możliwe? <laughs> I właśnie, to była pierwsza rzecz, jaką diabeł sprzedał Ewie. Wątpliwości, zastanawiania, czy Bóg w tym wszystkim chciał dobra Ewy? Oczywiście, że chciał. Czy mama, która zabrania, tata, który zabrania, chcą czegoś dobrego dla swoich dzieci? No tak! Oczywiście, no wyobrażacie sobie jakąś taką mamę, która stoi przy dziecku w kuchni i dziecko mówi: mamo, czy mogę się pobawić palnikiem gazu? I mama mówi: tak, oczywiście, syneczku, proszę bardzo, tutaj są zapałki, odkręć i zapal, proszę cię. Słyszeliście o takich rodzicach? Albo stoimy na przejściu dla pieszych, zapala się czerwone, dziecko mówi: mamo, mogę przejść na czerwonym? Nie no, oczywiście, przechodź na czerwonym, zapraszam, możesz przejść, o proszę, teraz jedzie samochód, ruszamy. No nie, nie, nie ma czegoś takiego. Bóg chce dobra. Zabronienie <laughs> jest oznaką, że ktoś kocha i ktoś nie chce pozwolić, żeby stała się tobie krzywda, żeby stało się coś tobie złego i od zewnątrz, i od wewnątrz, i z każdej innej strony. Więc Bóg ten zakaz dał dla jej dobra. No i wtedy rzekł wąż, diabeł, do kobiety: na pewno nie umrzecie. No i teraz powinniśmy zrobić głosowanie. Uwaga, kogo posłuchać? Bóg mówi: Ewa, nie zrywaj, bo umrzesz, jak zerwiesz i zjesz. Diabeł mówi: na pewno nie umrzecie. No, głosowanie. Kogo słuchamy? Kogo słuchamy? Kogo? Kogo? No. <laughs> To w ogóle nie ma co robić głosowania i się zastanawiać. Diabeł nic nigdy nie stworzył. Ten świat, ten ogród, więcej. Adam i Ewa, nawet ten właśnie zły duch. Wszyscy należą do Boga. To Bóg wie, co jest dobre. Nie możemy tak sobie ustalać. Ja dzisiaj ustalę, ustalę sobie, że to będzie dobre, że dzisiaj drapanie po prostu y, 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 nożykiem po ścianie będzie dobre. Y, dzisiaj wrzucanie obierek od ziemniaków pod dywan będzie bardzo dobre.
Nie możemy sobie takich rzeczy ustalić, bo Bóg już wcześniej ustalił, że dobre jest to, co On uczynił jako dobre. No i cóż zrobiła Ewa? I wtedy kobieta spostrzegła, że drzewo ma owoce dobre do jedzenia. Ludzie, jak ja zawsze czytam, to po prostu mnie zastanawia. A wcześniej co? Ona przyszła z opaską na oczach, przyszła w takich goglach i nic nie widziała, nie widziała żadnych owoców, co chwilę się zderzała, miała całe czoło posiniaczone, no bo szła obijając się o te drzewa, no bo oczywiście nie widziała, że tam są owoce dobre do jedzenia, a ona nic nie widziała. No oczywiście, że widziała. Ona zawsze widziała te owoce i zawsze wiedziała, że te owoce są dobre do jedzenia, tylko że teraz ona w tym owocu widziała coś, co może jej dać no, jakieś większe szczęście, które obiecuje jej diabeł. I wtedy diabeł powiedział, ale wie Bóg, że gdy spożyjecie owoc z tego drzewa, otworzą się wam oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło. I to Ewę nakręciło, a nie smak owocu, porzeczkowy, wiśniowy, winogronowy i wszystkie jakieś inne, które bardzo lubimy, nie? Ja już tęsknię powoli, żeby iść na lody na Krakowskie Przedmieście. Tam jest taka jedna lodziarnia fantastyczna, o której oczywiście nie mogę powiedzieć, bo to, to nie jest miejsce na reklamowanie, tylko na dzielenie się Słowem Bożym, ale lubimy te różne smaki. Ale Ewa znała te wszystkie smaki. Ewę w tym momencie diabeł skusił tym, że będzie miała taką moc jak Bóg. Ach, powoli wyciągnęła rękę. Z uczniami, jak w tym momencie zawsze opowiadamy na lekcji, to wszyscy wołają: nie, nie, Ewa, nie zrywaj, schowaj rękę do kieszeni. Aha, nie masz kieszeni. Ewa, nie, nie zrywaj. Potem powoli zerwała. Nie, nie rób tego, odłóż to z powrotem, przyklej to do gałązki. Nie no, nie da się przykleić, ale mogła położyć pod drzewem. Potem zaczęła zbliżać do buzi. No, mogła jeszcze cofnąć. Potem ugryzła. Mogła wypluć. Potem ugryzła, przełknęła. Mogła w tym momencie, mogła coś zrobić, czy nie? Oczywiście, że mogła. Właśnie, czasami się tak wydaje i to jest kolejny, chyba to jest druga pokusa diabła, w której mówi nam, nic się już nie da zrobić. Jest źle, będzie źle, nabroiłeś, teraz już nie masz nic do stracenia. Możesz robić dalej rzeczy złe, bo i tak już masz przechlapane. Wszystko się skończyło.
Nie. Ewa mogła nawet po zjedzeniu uklęknąć i zawołać do nieba: Boże, zerwałam, zjadłam, przepraszam. No jak myślicie? Znając Boga, wybaczyłby, czy też powiedział: o nie, nie wolno ci było zrywać, rozmawiać z tym kimś, kto namawia cię do złego, a ty to zrobiłaś. Nic mi nie powiesz, ale proszę Bo- Boga, ja przepraszam. Nie, nie będę tego słuchał, ale ja naprawdę żałuję, no, no zobacz, nawet wypluję to, co... Nie, nie będę cię słuchał. <laughs> Oczywiście, że Bóg by wysłuchał, ponieważ jest mistrzem przebaczenia. Później będziemy poznawać jeszcze Jego miłosierdzie, jak bardzo wybacza wszystkim za wszystkie grzechy, które ludzie popełniają. Ale Ewie nie przyszło do głowy powiedzieć jakiegokolwiek przepraszam. I kiedy przyszedł Adam, to co zrobiła? Zamiast powiedzieć mu: Adam, wiesz co, ja zrobiłam coś niedobrego, zerwałam owoc z tego drzewa i ty tego nie rób, bo już ja wiem, że to jest niedobre. A, a, a Ewa? A Ewa powiedziała: Adaś, zjedz owoc, bardzo dobry. Chociaż tak naprawdę w głębi serca ona już wiedziała, już przeżywała: nie, to nie jest dobre, czuję się źle, czuję się niedobrze i, i po prostu jest mi głupio, że to zrobiłam, a jakoś nie mam odwagi zawołać przepraszam. Właśnie dlaczego ja nie mam takiej odwagi? Hm. Wiecie, dlaczego nie miała takiej odwagi? Wiecie? No to pomyślcie, pomyślcie. No i co zrobił Adam? Na początku miał pewne wątpliwości, no ale widzi, że jego ukochana żona to zerwała. Zjadła, więc zerwał. Zjadł. I poczuł to samo. Oj, źle zrobiłem. Niedobrze. Owoc miał smak przeciętny. Nic właściwie takiego nie zyskałem, żebym mógł sobie to teraz schować i wspominać. Wow, jakie fajne. Było, minęło, a grzech co zrobił? No, <laughs> został. I lęk teraz przed Bogiem, który przyjdzie i się zapyta. Został i urósł. Więc się zaczęli chować. Nie wiadomo gdzie, szukali tych miejsc. Tak naprawdę nie da się schować przed Panem Bogiem. No ktoś, kto uważa, że się schowa pod krzakiem, pod kocem, pod łóżkiem, no nie, no jest zabawny. No przecież Bóg stworzył świat. Widzi mnie, widzi wszystko we mnie. Więc Bóg zobaczył Adama i Ewę, ale on mimo wszystko starał się chować. No i wtedy Pan Bóg zawołał na mężczyznę i zapytał go: gdzie jesteś? Na początku słyszałem, że nic nie odpowiedział, a potem w końcu: usłyszałem twój głos w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się.
Rzekł Bóg, któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Ach, no i wtedy co zrobił Adam? Zrzucił winę na Ewę. A przecież mógł odpowiedzieć na pytanie Pana Boga. Chyba nie był głupi. Był mądry, był piękny, stworzony przez Boga. Na pytanie, dlaczego zerwałeś owoc z drzewa, z którego ci zakazałem? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Powinien odpowiedzieć, tak, zjadłem, przepraszam. A on odpowiedział, to kobieta mi dała. No to pyta się Ewy, Ewa, dlaczego to zrobiłaś? To wąż mi dał. Czyli znana nam wszystkim i praktykowana na co dzień zasada zrzucania winy na kogoś innego. No ja nie wiem, na kogo tu jeszcze. Diabeł by zrzucił na drzewo, drzewo na gałązki, gałązki na pień, pień na korzenie, to wszystko przez korzenie. Korzenie mi kazały transportować wodę do tego drzewa i to korzenie mi kazały machać tym owocem. Nie, to tak nie da rady wytłumaczyć. Adam i Ewa po prostu zgrzeszyli. Przyszedł Bóg, rozmawiał z Adamem i Ewą. Widzimy tutaj wielkie Jego miłosierdzie, czyli słuchajcie, Adam, czyli Bóg nie nagadał Adamowi i Ewie. Było mu smutno, przykro, no bo jak się kogoś kocha, jak się kogoś stworzyło z miłości i ten ktoś zrobił coś złego, to jest smutno. Karać? Hm. Nie, karę już sami ponoszą w tym, co przeżywają. Przeżywają, że odeszli od Boga. To już jest pierwsza kara, jaką sobie sami wymierzyli. I Bóg też mówi do diabła, że przyjdę, cię pokonam. Wtedy pada takie słowo zapowiadające, że kiedyś przyślę potomka, czyli syna, który urodzi się z bardzo ważnej kobiety. My już wiemy, że urodzi go Maryja, Jezusa, i on pokona ciebie. A ty, Adamie i Ewo, niestety nie możecie być dalej w raju, bo raj jest miejscem świętym. Jest miejscem, gdzie przybywają ci, którzy są w przyjaźni ze mną i bardzo, bardzo blisko mnie. A to jest bardzo łatwo zrozumieć. Wyobraźcie sobie, że wracacie po całym dniu zabaw na dworze i bawiliście się w piasku w swojej ulubionej, ukochanej kałuży, ze swoimi ulubionymi kolegami, właśnie robiąc z błota fantastyczne <laughs> zapory na kałużowej rzece. No i wracacie do domu i mama mówi, chodź, chodź już szybciutko tutaj do jedzenia, już nie musisz myć rąk, nie musisz nic robić, tylko od razu siadaj i jedz i potem od razu bez mycia wskakuj w pościel. Zmieniłam ci świeżutką pościel w łóżku.
Zrobilibyście to? <laughs> Nie, ja też nie. No i, i no wtedy to dziecko, nie, mamo, ja muszę, ale nie, nie ma muszę, tylko siadaj i jedz, od razu, od razu jedz, bez mycia rąk, wskakuj potem do łóżka. No nie, mamo, ja nie mogę, nie mogę, nie mogę. Hm. I tak samo stało się z Adamem i Ewą. Nikt nie musiał ich wypędzać, wyganiać, uciekajcie z tego raju, wyrzucam was, idźcie precz. Żadne takie słowa nie padły. Adam i Ewa czuli, że nie mogą tam dłużej być, bo to jest miejsce święte, gdzie jest Bóg, który nie popełnił żadnego grzechu. A Adam i Ewa właśnie popełnili. Ale Bóg obiecuje im, że będzie zawsze z nimi, bo przecież nie przestał ich kochać. I to, że wyszli z raju, wcale nie oznaczało, że Bóg poza granicami raju przestał się o nich troszczyć. Bóg nigdy nie przestał się za nich troszczyć i regularnie podpowiadał im i przypominał to, że bądźcie wytrwali, przyjdzie kiedyś ten, który pokona tego diabła raz na zawsze. I Adam z Ewą zaczęli żyć, żyć w radości, ale też i w pracy, i w trudnościach, ale cieszyli się tym, że są razem i mieli dwoje pierwszych synów. Ale o tym już, co się działo też z ich dziećmi, potem dziećmi ich dziećmi, a potem dziećmi ich dziećmi ich dziećmi, i tak, tak dokładnie, i dziećmi ich dzieci, i, i tak dalej. Opowiem już w kolejnej części, do której, no nie wiem jak wy, ale ja się już powoli nie mogę doczekać.